Przechodząc do dalszej części mszy świętej, przeprośmy Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli godnie przyjąć Słowo Boże i złożyć Najświętszą Ofiarę.
Krzywajca z tym motocyklem zgubiony?
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem
Nie idę się myć i spać. Bo jest tak zimno.
Myślą, mową, uczynkiem, zaniedbaniem.
myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.
Moja wina.
Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Przeto błagam. Uspokój się, bo w kościele jestem. Cicho, bo w kościele jestem. Msza jest.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Amen.
Amen.